Na dworze stopni osiem, a u pszczółek dwadzieścia dwa. Jak widać, ruch na wylotku bardzo intensywny. Nie wiem, dokąd latają, ale latają. O, jedna się interesuje moim telefonem. O, nie denerwuj się, nie denerwuj się. Nie zdenerwowała się na mnie. Nie lubią być podglądane. Nerwowe są ostatnio. No bo pogoda już nie ta. Ale gdzieś tam latają. W tamtym kierunku. Ciężko wyczuć po co. Wydaje mi się, że na rzepak, który tam za linią drzew rośnie. Zakwitł sobie elegancko. I to chyba jest, to chyba jest to. Już nic więcej specjalnie nie kwitnie. Nic więcej już nie jest dostępne. No to taki okres, kiedy niestety jest dla pszczółek słabo. A tak się właśnie dziewczyny uwijają dzisiaj. Koniec.